12 czerwca 1992 roku nowy minister spraw wewnętrznych, Andrzej Milczanowski, oświadczył w Sejmie, że Antoni Macierewicz i Piotr Naimski próbowali wprowadzić do Warszawy wojska i aresztować prezydenta Lecha Wałęsę. Żołnierze nadwiślańskich jednostek wojskowych mieli otoczyć Belweder, parlament i telewizję publiczną. Zanim przejdziemy dalej, zostaw lajka i zasubskrybuj nasz kanał. Dzięki. 4 czerwca 1992 roku parlament odwołał rząd premiera Jana Olszewskiego. Odbyło się to w atmosferze napięcia i strachu, jakiego młoda republika jeszcze nie doświadczyła. Antoni Macierewicz przyszykował wówczas zamach stanu. Antoni Macierewicz był w rządzie Olszewskiego ministrem spraw wewnętrznych, a szefem Urzędu Ochrony Państwa, który podlegał MSW, jego wieloletni współpracownik z czasów harcerstwa i opozycji, Piotr Naimski. 4 czerwca 1992 roku o godzinie 10 Antoni Macierewicz wkroczył do Sejmu otoczony ubranymi w garnitury funkcjonariuszami grupy antyterrorystycznej podpułkownika Sławomira Petelickiego, później przekształconej w GROM.
Gdy wnosił na wiejską listę agentów, w stan alarmu postawiono 800 żołnierzy, w tym jednostki żandarmerii, grupę antyterrorystyczną oraz 103 Pułk Lotnictwa. W pogotowiu czekały ciężarówki, śmigłowce i antyterroryści. Ze ściany w dowództwie zdjęto portret Lecha Wałęsy.
Pułkownik Pęcko rozesłał do jednostek szyfrogram PF-100, zarządzający podwyższone pogotowie. Wcześniej Macierewicz wysłał do przewodniczących klubów parlamentarnych i marszałków Sejmu listę 64 osób umieszczonych w rejestrach współpracowników UB i SB. W oddzielnym dokumencie, który otrzymali prezydent, marszałkowie Sejmu i Senatu, i prezes Sądu Najwyższego oraz prezes Trybunału Konstytucyjnego, były nazwiska prezydenta Lecha Wałęsy i marszałka Sejmu Wiesława Chrzanowskiego. Przed północą premier Olszewski wygłosił w obu programach TVP orędzie o spisku agentów. Po północy Sejm przegłosował wotum nieufności dla jego rządu. Nowym premierem został Waldemar Pawlak z PSL. 12 czerwca 1992 roku nowy minister spraw wewnętrznych, Andrzej Milczanowski, oświadczył w Sejmie, że Antoni Macierewicz i Piotr Naimski próbowali wprowadzić do Warszawy wojska i aresztować prezydenta Lecha Wałęsę. Żołnierze nadwiślańskich jednostek wojskowych mieli otoczyć Belweder, parlament i telewizję publiczną. Rozkazy z MSW wykonywali jednak opieszale i bez przekonania lub wręcz je sabotowali.
Wojsko nie ruszyło się z koszar, mimo ponaglających telefonów Naimskiego do dowódcy NJW. Wyjątkiem była żandarmeria NJW oraz grupa antyterrorystyczna, w których pogotowie bojowe utrzymywano już od 27 maja 1992 roku. Jak później zeznał w prokuraturze były szef NJW, generał Wejner, 3 czerwca Macierewicz wizytował tę grupę. Śledztwo umorzono latem 1993 roku. W rzeczywistości umorzenie to była jednak decyzja polityczna. Nowe władze uznały, że dla Polski, rozpoczynającej właśnie starania o członkostwo w Unii Europejskiej i NATO, nie będzie korzystne chwalenie się wydarzeniami przećwiczonymi rok wcześniej w Moskwie przez Giennadija Janajewa. Dzięki temu Macierewicz i jego współpracownicy nie stanęli przed sądem, choć dowody spisku były jednoznaczne.